Hej, witajcie, z Kosmeks. Witam was w poniedziałkowym odcinku. Tu, ja tu nie widzę, że już kury niosły. Wczoraj zabierałem, już są cztery. To git. Wypuścimy sobie dzisiaj kury. Tu już kilka uciekło, bo one się scwaniły i górą mi wychodzą jakoś. Feniks widać, że już ładny, ładnie mu ogon rośnie. Już trzy piórka ma takie ładne, długie. Kilka mu już rośnie, więc fajnie. Tu wam mogę jeszcze pokazać, że są o gołębie. One miały iść na sprzedaż, tylko nie wiem, czy kiedy przyjedzie ten pan po nie. Jak dzisiaj nie, nie przyjedzie, się do, do, do niego napiszę. Jak nie przyjedzie, to je wypuszczę, bo miały pójść wczoraj, w niedzielę. O. Jeszcze nie poszły. Oj, kurki, daj tam mi po klucze pójść. O. Kurki sobie chodzą. Ja wychodzę też, bo żeby ich tutaj nie straszyć. O, ten Feniks, a nie, jednak mu ogon ten nie jest taki brudny bardzo. Czy duży Feniks wyjdzie, czy nie wyjdzie? Bo go jak na razie nie widzę. Idą pawie. O, ciubutka przysła. Paw wyszedł, Jasiek. Kochimcia moja stara. Tu kurki, czubutka. Paw, Wojtuś wyszedł. Kochin tam widzę, że stoi. Feniksa, kurka. Tu jest kurka Feniksa, to chyba... Tak, to jest ta, miniaturowa. Tu jest srebry, jarząbiata, srebrnej nie widzę. Tam poszła miniaturowa. A, tu jest srebrna. W drzwiach stoi. O, tu idzie kuropatwiana, srebrna. O, tu jest srebrna. O, karzełek. Kurka, karzełka. Jest tu Feniks? Jest tu Feniks. Tylko go... A nie, widzi go trochę. I kuropatwiana kura jest. Co tu mogę wam pokazać? To taki nic co nie pokażę. A tutaj kurczaki sobie siedzą. Dołożyłem te perliczki, bo i posprzątałem im tu ostatnio. I widzę, że już o, wypadło. Co tak wyskakujesz? Zaraz włączę lampę, to będzie lepiej widać. Chociaż zapalimy sobie tutaj, tutaj światło. Ja gołębie się widzę, że tłuką. To chyba zaraz wypuszczę. Bo to nie ma sensu, aby one siedziały, tak się męczyły. No i tutaj kurczaki. Feniksy. Są trzy sztuki. Dobra, to im na razie poukładam tu na górze.
Tu na górze. Feniks, chowaj się. Ten będzie fajny, kuropatwiany. Ładny będzie Feniks. Tu będzie srebrny. O, tam z tyłu jarzębiaty. Fajne kogutki wyjdą. I zobaczymy, czy je wezmę dla siebie, czy, czy sprzedam. Niby nie powinno się brać po rodzinie ptaków, ale niby u mnie już kilka takich ptaków miałem, żeby po rodzinie, więc może stąd sobie zostawię te koguty. Zobaczymy jeszcze, jak wyjdą. Jak będą ładne, to sobie na pewno zostawię srebrnego i jarzębiatego, a kuropatwianego pewnie sprzedam. A tu jeszcze wam pokażę kurczęta. O, tu jeszcze kurka brodacza sobie siedzi, młodziutka. O, a tutaj siedzą sobie kurczaki. Lampę wyłączę, nie ma sensu jej włączać. Tu siedzą sobie kurczaki, o, kochiny, fajne kuleczki wychodzą. I różne jakieś, jakieś czubutki, kochincie, jakieś o takie miksiki tam z tyłu są. I perliczki. Fajne się tu ładne kurczaki powychodziły, sporo czubatek jest. I to też jest fajnie. Zostawi, będę zostawił wszystkie kurki, jakie będą. O, kury sobie powychodziły wszystkie. Klucze mam? Mam, dobra. O, feniksy sobie powychodziły. Czekam, aby feniksy ładnie porosły. To będzie tak, tak fajnie będzie. Wypuścimy sobie gołębie ozdobne. Zosta- zostało ich tylko tyle. Wam pokażę przy okazji. O, jak to brudno. To jak jutro z rana, to będę tu je musiał posprzątać. O, zostało tylko tyle. No i tyle bym chciał, aby zostało. Jeszcze tutaj wejdzie trochę segregacji. I dojdzie parę sztuk. No ale to doparować bym musiał. Kilka sztuk będę musiał wy wysprzedać jeszcze. A co tu tutaj zostaje na pewno? Tamta parka, czarno, czarna samica, biały samczyk. Tamta para biała. Tu jest jeszcze jedna para. To jest samczyk. Nie wiem, gdzie on jest, nawet nie widzę. Może siedzi na jajkach. A no, jedna sztuka tam siedzi. Tam co siedzi, garłacz? Tak, tam garłacz siedzi, to on będzie ze samicą. Ze samcem tym od pocztowych. Tiplery to poparuje tam parę sztuk. Tu jest na pewno jedna para na obrączkach zielonych. W moich znacznikach. Newki sobie parę, parę zostawię z tych y, tarczowych. Nie wiem, one polskie są czy, czy tarczowe, jak się na to mówi? Co to? A, karzełek. A nie, to kurczak coś piszczy tak. Dobra. O. Gołąbki sobie wylecą. I idziemy. Wypuścimy. O, takie moje nawet ulubione gołębie. Dlaczego ulubione? Zaraz wam pokażę, tylko aby te wyleciały. Wylecone trochę, może im pomożemy.
Nie, nie wyjdą chyba. Leniwe te gołębie jak... Jak nie wiem. Ech, nie chcę wylatywać. Dobra, wyleciały trzy, cztery. To wystarczy. Zaraz wyleci reszta. O, tam, o, Jasiek już się prezentuje fajnie. Ogon rozkłada. I tu moje takie ulubione gołębie, bo patrzcie dlaczego. O. Fajnie wylatują i od razu oblocik. I dookoła tego lecą. Tu zaraz wygonię resztę pocztowych, żeby i one polatały. O, garłacz. O, poszły, a tam już latają. Siwa bocianka. Są tu jeszcze pocztowe? Nie ma, turkot zostało, czy niech siedzą. O, i dlatego je lubię. Elegancko idą w górę. Tylko świst jest. O, tam jakiś pocztowy. Zawier- się zawieruszył. Jeszcze nieraz ładnie poganiają te moje ozdobne, ale to, to, to rzadko. Też moje to są takie leniwe, że się im dupy nie chce podnieść. Dobra, puścimy moje koki jeszcze. Dobra, puścimy te. To jeszcze i one się załapią na oblocik. I zaraz jeszcze może pogonię moje koki. Te, yy, ozdobne. <clears throat> Dobra, poszły, o. Fu, kurde, co to? Ło, perlika do wody wpadła. Myślałem, że to gołąb nie umie latać. Dobra, pogonimy te. Bo nie ma... Nie chcę, nie chcę im się widzieć. Ta, o, siedzą, nie chce im się. To wezmę trochę pogonię. Psz. O, nawet nie musiałem nic robić. Garłacza nie ganiam. O kurde, co to jastrząb?
Może nie. O, i gołębie się poderwały. O, tu jeszcze lecą. To się dołączą zaraz. O, dostałem, wpadnę. No i dobra, niech sobie latają. O, jak się ładnie złożyły. I te pocztowe jednak fajne są, ładnie naganiają imi ozdobne i te koki. Jednak pocztowych ja nie lubiłem gołębi. Ale teraz polubiłem, nawet fajne są, ładnie chodzą, w, o, w górze chodzą. Więc jak dobrze pójdzie, to za rok, a czubatka to znowu. Jak, za, jak dobrze pójdzie, to na wiosnę będę planował je gdzieś wywieźć. Jakieś będziemy treningi im tak robić. Aby je gdzieś jak wywieźć na jakąś odległość. To je puścimy. Nie wiem, pewnie na początku puścimy je na jakiś kawałek mały, żeby żeby obczaiły teren. Bo tak jak u mojego, tak jak znajomego zawitały gołębie, to jak on je rano puszcza, czy nie rano, tak koło południa je puszcza, to gołębie lecą z tamtego krańca wsi, lecą aż na tamten, tam aż pod las. Nawet nieraz potrafią na drugi kraniec wsi polecieć. Jeszcze drugiej wsi, nie, nie mojej, tylko jeszcze drugiej. I dopiero zrobi takie kilka kółek i dopiero potrafią wrócić do domu. To, to, to są dobre gołębie. U mnie to latają jak na razie pod, nad domem, więc obczajają jak na razie teren. Ale też fajnie, o, ładnie poszły w górę. Tu kurki chodzą. Więc, więc za ten może coś się obczai i weźmie się, jak się nazywa. A i typery widzę, że chodzą. O. I siadają, dobra. To ja idę jeszcze wypuścić, wypuścimy te ozdobne, bo wątpię, że dzisiaj przyjedzie jeszcze po nie. A jak przyjedzie, to powiem, że już by, miały być na wczoraj. Już dzisiaj gołębie wypuściłem, to dopiero wieczorem. Więc idę, ja wypuszczę, niech sobie polatają trochę. No, tutaj kochin się pierzy. I taki wygląda jak gołoszyjka. Chodź ta, nie będzie wam źle. Idź ta. Idź, mewcia. Niech się ta same, to was wypuszczę. Turkot! Ty ciulu głupi! No, wyłaź ta. I wy. Samica i ty. Turkot! Ty ciulu mały głupi.
Kurde, się siatka mi się coś spierdzieliła. Nie działa mi dobrze. A, blokada zeskoczyła. Kurde, dobra, kończymy film, ja lecę na górę go złapać, bo potem go nie, nie złapię, jak mi pójdzie tam w górę. No, dobra, więc dzięki za oglądanie. Do następnego. No i cześć, widzimy się w środę.